Na tych prostych posiłkach schudniesz, zrobisz w końcu formę i zmienisz nawyki bez stresu i bez zmuszania się do jedzenia dań, na które nie masz ochoty. Umówmy się, posiłki od dietetyka to najczęściej jest straszna hała i nie da się tego jeść dłużej niż kilka dni. Dlatego większość ludzi rezygnuje, poddaje się i traci pieniądze. Żeby zmienić nawyki żywieniowe, potrzebujesz diety, która daje ci radość z jedzenia, a nie tylko zdrowe jedzenie. Tu masz 100 mega dopracowanych przepisów na wszystkie najlepsze przysmaki polskiej kuchni w niskokalorycznych, sycących, wysokobiałkowych wersjach. Do każdego przepisu jest podana kaloryczność i wartość odżywcza na porcję, a do zestawu dodane jest proste narzędzie do samodzielnego układania jadłospisów wraz z instrukcją i kalkulator zapotrzebowania kalorycznego. Są tu przepisy na śniadania, obiady i kolacje, zupy, dania na słodko, desery i wypieki. Posiłki są dobrze zbilansowane, a desery są wysokobiałkowe i smakują jak z cukierni. Wszystko z policzonymi kaloriami i podanymi zamiennikami. Składniki znajdziesz w lokalnym sklepie i warzywniaku.